Cześć! Jesteśmy na polu, gdzie rośnie burak cukrowy. Rośliny były wysiane na początku marca i w tym momencie wykształciły już jedną parę liści właściwych. Jesteśmy tutaj też już po pierwszym zabiegu herbicydowym. Był to herbicyd stosowany powschodowo w technologii tradycyjnej. I to, co możemy zauważyć, to przebarwienia liści buraka, czyli widzimy, że substancja aktywna z herbicydu, mieszanki herbicydów została wchłonięta przez roślinę i też negatywnie odbiła się właśnie na roślinie uprawnej. Widzimy przebarwienia liści, są one jasno zielone, miejscami nawet lekko żółte. Także widzimy, że tutaj ta fitotoksyczność herbicydu ma miejsce. Jak możemy zapobiec tego typu sytuacji? Nasze zalecenia to stosowanie aminokwasów. Tutaj szczególnie polecamy produkt Amafol. Jest to produkt aminokwasowy. Są to aminokwasy roślinne. Zalecamy go stosować właśnie z herbicydami w mieszaninie w dawce 1 litra na hektar. Będzie on poprawiał wchłanianie substancji aktywnej przez chwasty. Herbicyd czy ta substancja aktywna będzie szybciej przemieszczała się w roślinie, dzięki czemu też ta skuteczność będzie lepsza herbicydu. Natomiast w roślinie uprawnej aminokwasy będą chroniły roślinę uprawną przed negatywnym działaniem substancji aktywnej z herbicydów, dzięki czemu nie będziemy mieli sytuacji, gdzie te fitotoksyczności na liściach będą się objawiały.